Gala Spartan Fight cztery. szóstego sierpnia, hala B K S Bielsko-Biała. Bilety w salonikach Ruch oraz na kup bilet kropka p l.
Mamed Khalidov po pojedynku z Azizem Karaoglu na K S W trzydzieści pięć. No zwyciężyłeś, ale myślę, że to zwycięstwo nie smakuje tak jak inne.
No wiesz, to nie smakuje, bo nie wygrałem zdecydowanie. Trzech rund lub wygrywać przed czasem, lub wygrywać wszystkie trzy rundy. Nie widziałem tej walki. Sędziowie zarzekli, że wygrałem walkę, no to oni wiedzieli chyba lepiej. No i tyle, no.
Mm, zaskoczył cię Aziz Karaoglu swoją postawą dzisiaj?
Tak, bardzo mocno czułem pierwsze dźwignię na stopę, wyrwałem stopę, całą, całą stopę wyrwałem, czułem, jak zrywam wszystkie więzadła. E, nie odklepał, trójkąt nie był dobrze zapięty albo dopięty, harczał, myślałem, że odpłynie. No, bardzo fajnie wszystko blokował, uciekał mi dźwignię w parterze, fajnie się bronił. No, cieszy mnie bardzo, że właśnie z nim taką, takie bój stoczyłem.
Mhm. A odczułeś któryś z jego ciosów? Odnosiłem takie wrażenie, że w trzeciej rundzie tam cię złapał kilka razy.
Tak, był prawy zamachowy, trafił, trafił, mi się zakręciło w głowie. To, to dobrze, dobrze trafił.
Mhm. Twoja taktyka do, dosyć wyszukana dzisiaj, bo po każdej próbie takiej stójkowej Aziza ty schodziłeś na dół. Rozumiem, że taki był plan na tę walkę. Czy, czy to się zrodziło w klatce?
Nie, nie był, nie był taki plan. E, Wróciły stare nawyki, nawyki. Plan był inny, klinczować, ewentualnie dżepem go z lewym prostym i na prawą stronę schodzić. E, Po kilku próbach to sprowadzenie i tak dalej, kilka razy kopnąłem go strasz w piszczel, trafiłem, mam zbite nogi. Ciężko było się poruszać na nogach i po prostu gdzieś jak wchodziliśmy w wymianę, robiłem swoje stare sztuczki kiedyś, co kiedyś robiłem, po prostu kulałem się pod siebie po prostu i tyle.
Mhm. Na twoich nogach getry. Yy, jaki to jest powód? Zdradzisz czy nie zdradzisz? Po ważeniu nie chciałeś o tym mówić, a do walki też wyszedłeś właśnie z zakrytymi nogami.
I co, wszystkiego się nie, to moje osobiste sprawy, więc tutaj myślę, że nie, nie wszystko trzeba mówić.
Mhm.
Mamed, rzadko walczysz na pełnym dystansie, piętnaście minut, to się zdarza co, co jakiś czas, ale rzadko to robisz. Powiedz, jak czułeś się kondycyjnie wychodząc już tak do trzeciego pojedynku po dziesięciu minutach, bo widać było momentami takie naprawdę głębokie wdechy. Czułeś się kondycyjnie dobrze?
Byłem zmęczony, nie powiem, że byłem tam super. Nie, kondycyjnie było ogólnie było przygotowane dobrze. Do trzeciej rundy wszedłem rzeczywiście bardzo zmęczony po tych wszystkich próbach dźwigni i tak dalej. No zmęczyłem się, no co powiem. Może mogę mieć, można mieć na dziesięć e, e, siłę, ale przy takim intensywności takiej, e, no się zmęczyłem.
Mówisz, że musisz tę walkę jeszcze raz obejrzeć, to skąd ta próba oddania pasa?
Nie, no bo uważam, że postawił się bardzo dobrze, dobra walka była, był bardzo twardy. E, I powtarzam jeszcze raz, cieszę się bardzo, że, że właśnie z nim Stoczyliśmy taki bój i co, no uważam, że jest też mistrzem, jest, jest doskonały, jest bardzo dobry. I po prostu taki gest ode mnie, żeby ten pas ode mnie w prezencie wziął.
Zawsze wielką siłą w twoich pojedynkach jest publiczność. Czy kiedy słyszałeś gwizdy, było to dla ciebie demotywujące i bardzo inne od tego, co jest zazwyczaj?
No to pokazuje, to pokazuje, jak można szybko się zmienić po prostu i tyle. No. dziesięć lat, trzynaście lat dokładnie, K S W dziesięć lat, żadnej przegranej walki, tocząc boje miałem wsparcie, dzisiaj pokazali coś innego. Szczerze powiem, zabolało mi to bardzo, że wygrałem dwie rundy. Wygrałem dwie rundy i stwierdzali to sędziowie, i stwierdzili to inni, jakie były powody trzeciej rundy, dlaczego tak ona inaczej wyglądało. Poczułem zero wsparcia, więc szczerze powiem, zawiodłem się i tyle. No, jeżeli wygrywasz walkę i na ciebie gwiżdżą po dziesięciu latach wielkiego wsparcia i robienie się mistrza, a, a na koniec taki kop w dupę. No.
W drugiej części walki sędzia przywołał twój narożnik Pawła Derlacza. Co, co dokładnie tam powiedział, co tłumaczył?
E, żebym fikołków nie robił.
A czy, czy w ogóle, ja przypomnę sobie jedną z walk, kiedy Tomasz Bronder kiedyś obcinał jednemu z zawodników, zawodników leginsy, bo nie zorientowali się w ogóle, można było w leginsach walczyć?
E, można było, skoro wyszedłem w leginsach, było to ustalone, e, można było.
A czy najwyraźniej?
Trudne to będzie pytanie, mamy dalej, że jako że się znamy, to odważę się je zadać. Czy to, co się działo przed walką wokół ciebie, mogło mieć wpływ na, na twoją postawę dzisiaj w klatce?
<clears throat> To, co się działo, to jest to, co to o tym, o czym ty mówisz, to w ogóle w żaden sposób nie miało na mnie wpływu. Moje życie osobiste w tym roku nie było dobre. Borykam się z pewnymi rzeczami, które, o których nie mówię. Gdyby ktoś wiedział, co się dzieje w mojej głowie przez ten rok i z czym musiałem się zmagać, ja wstaję wam słowo honoru, żeby żaden zawodnik do walki by nie wyszedł ani do Michała Materli, ani dzisiaj.
Wiesz co, po walce powiedziałeś, że potrzebujesz dwunastu miesięcy przerwy. E, Czy to była myśl, która zrodziła się już podczas przygotowań do tej walki? I nawet jeżeli byś wygrał w pierwszej rundzie, podjąłbyś taką samą decyzję?
Ta myśl, tą myśl miałem już po walce z Materlą, jak zacząłem przygotowanie do kolejnej walki. E, Jestem zmęczony ogólnie i mówię, to są jakieś tam osobiste moje sprawy i o tym nie będę mówił. Każdy ma swoje rzeczy, swoje życie. Po prostu czuję, że po prostu na razie żygam M M A. Potrzebuję przerwy, potrzebuję nabrać tego głodu do kolejnej walki. Dzisiejsza walka pokazała, że nie istniałem po prostu. Moja głowa nie była w klatce.
To, co mówił, to, co mówił narożnik, nie robiłem tego po prostu. Gdzieś tam miałem pozbite nogi jakieś tak. Nie, było, nie byłem obecny w walce i, i właśnie tego się obawiałem w tej walce. Dobrze byłem fizycznie przygotowany, wszystko bardzo dobrze, ale głowa moja nie gra, nie gra, więc ja potrzebuję przerwy.
Mamed, twoje kostki były mocno gdzieś tam zatejpowane, zabandażowane. Powiedz, to było wynikiem jakiegoś urazu, jakiejś kontuzji?
Mam obie stopy wyrwane z zestawów i za każdym razem muszę je wiązać, bo przy każdym low kicku mi stopy wypadają, więc i, i jeżeli trafiam dobrze, to mi stopa wypada. Dlatego mam zawsze bandażowane te stopy. Są kontuzje, mikrourazy, to jest normalna rzecz i, i tyle, dlatego mam bandażowane stopy.
A czy któryś z ciosów ciebie zamroczył, bo było kilka mocnych, które weszło, tak przynajmniej
Tak, jeden w trzeciej rundzie zamroczył mnie, dostałem takiego mocnego gongu, że, że ugięło mi się nogi.
Mamed, mówisz, że skoro chcesz poukładać sobie trochę życie prywatne, kontuzję poleczyć, odpocząć trochę od M M A, myślisz, że następne walki powinny toczyć się o pas na przykład tymczasowy wzorem zachodnich organizacji, kiedy mistrz długo pauzuje, toczy się walki o pas tymczasowy i kiedy wrócisz, będzie walka unifikacyjna, czy, czy jakbyś, jakie byś zasugerował rozwiązanie, skoro ma ciebie tak długo nie być?
Decyzja należy do właścicieli K S W, co oni tam zdecydują. Ja mam przerwę, a oni niech robią co chcą z tym pasem.
Przed walką nie wiedziałeś, co powiedzieć na temat parteru Aziza. On nawet w pewnym momencie próbował założyć gilotynę. Co teraz powiesz o jego parterze?
Właśnie o tym mówiłem, każdy mówi, że słaby parter. Nie miał słabego parteru, miał bardzo solidny parter. Nie udało mi się go ustabilizować, próbowałem dźwignię na rękę, trójkąt. No to do, do, praca, praca domowa. Każdy, każdy narzekał, że ma słaby parter. Uważam, że ten jego parter był jak, jak, na, jak, na, jak na razie był najmocniejszy z moich przeciwników wszystkich, ze wszystkich.
To jeszcze zapytam, czy miałeś takie wrażenie, że jest niebezpieczeństwo, że sędziowie zabiorą ci punkt w ostatniej rundzie?
W ogóle o tym nie myślałem. Coś tam gadam na narożniku, sędzia, nie wiem co tam mówił. Angielskiego nie, angielskiego nie znam.
Mamed, wszystkiego najlepszego. Dziękujemy Ci i czekamy na Ciebie.
Dziękuję bardzo.
Gala Spartan Fight cztery. szóstego sierpnia, hala B K S Bielsko-Biała. Bilety w salonikach Ruch oraz na kup bilet kropka p l.